Cześć, witamy Was w niedzielę. Jesteśmy w kawiarence przy Odzie na placu Bogurodzicy 3. Właśnie skończyła się msza, jest godzina po 9. Wszyscy, jak widać, rozmawiają, są chłopacy i dziewczyny, ale ma to się wkrótce zmienić. Będziemy rozmawiać ze wszystkimi po kolei, co sądzą o tych zmianach. Proszę księdza, od nowego miesiąca zostanie wprowadzone takie zarządzenie, że na mszę świętą księdza, po mszy świętej księdza do kawiarenki będą mogli przyjść sami chłopacy, a po mszy świętej księdza Zbyszka do kawiarenki będą mogły przyjść same dziewczyny. Czy jest to dobry pomysł? Czy taki pomysł mógłby się ostać?
Pewnie by się ostał.
Ale czy na przykład chłopakom albo dziewczynom nie byłoby smutno bez drugiej płci? Bo jak widzimy tutaj, no są wymieszani.
<laughs> Ale oni mogą się spotkać później. Po tym spotkaniu takim integracyjnym między sobą spotkają się później gdzieś na mieście. To tam mogą się spotykać jak w miksie.
Aha. Czyli jak gdyby ten pomysł jest dobry, żeby tu przyszły same dziewczyny, potem sami chłopacy. Nie byłoby to jakoś, nie wiem, jakieś zamykanie się wewnątrz i nierozwijanie się. Bo może ktoś by tu spotkał swoją miłość życia, a przez ten jak gdyby pomysł, no byłoby to udaremnione.
Tak, tylko najpierw trzeba poznać siebie, a siebie poznajemy też w swoim gronie bardzo. I potem jak już wyjdę z takiej kawiarenki po tej mszy, to idę poznawać kogoś ciekawszego.
Aha.
Zależy z jakiego punktu widzenia. Jeżeli nowoczesności, to bardzo dobre, a tradycyjnie to jednak bym pozostał przy tradycyjnym modelu.
Czy dobra będzie to zmiana, czy zła?
Nie, no
No nie będziesz mogła z chłopakami porozmawiać.
Ojejku, no to w większości tak, ale no niektórych mam, takich, których lubię, no to źle.
W mojej ocenie będzie to pomysł dobry w tym przypadku, jeżeli przyjmiemy założenie, że one będą chciały iść na zakonnice, a wszyscy chłopcy będą chcieli iść na księży.
Aha.
Ale to jest mało realne w mojej ocenie.
Osobiście podchodzę do tego w ten sposób, że jedyna dziewczyna, z którą naprawdę dobrze się dogaduję, siedzi obok mnie, a jednak obracam się w środowisku raczej męskim i to tylko i wyłącznie z przyzwyczajenia od dzieciństwa, więc dla mnie osobiście byłaby to trudna sytuacja.
Tak.
No aczkolwiek no ja nic nie zmienię.
Uważam, że to za bezsensowny pomysł.
Nie zgadzam się na te zmiany.
Ja w imieniu całego naszego stolika wypowiadam się, że nie zgadzamy się na takowe zmiany, gdyż uważamy, że będzie mało barwnie i nieciekawie wtedy.
No niezbyt mi się to podoba. Wolałbym tak jak wszyscy razem, kobieta, mężczyzna, to wtedy jest tak bardziej tak klimatycznie, ale no jeżeli takie zmiany wejdą, to będę musiał oczywiście to zaakceptować.
No myślę, że będzie trochę smutno bez dziewczyn.
Tak marnie.
A czemu marnie? No będziecie same tylko.
Jak są tylko kobiety, no to tak, nie wiem.
Nie dogadujesz się z kobietami?
Dogaduję, ale zawsze brakuje wtedy mężczyzn. Bardzo fajny pomysł.
Czyli nie będzie ci smutno, jeżeli nie będzie tu facetów?
No, może być ciekawa koncepcja. Zależy, co to będzie miało na celu.
No, rozmowy w męskim gronie tylko.
To jak najbardziej popieram.
Czyli nie będzie ci smutno bez dziewczyn?
Myślę, że damy radę.
No nie, tak jak powiedziałeś, będziemy we własnym gronie, będziemy mogli rozmawiać o tym, o czym chcemy.
Ale nie będzie ci jakoś smutno bez nich? Jednak no, nadajemy kolorytu jednak tej kawiarence.
Mówisz, że nadajesz kolorytu?
Ja nie mówię, że ja tylko, ale że wszyscy tutaj.
Może i tak, ale będzie swobodniej na pewno.
Uważam, że to jest bardzo kiepski pomysł, ponieważ tutaj przychodzimy, integrujemy się, a nuż ktoś może spotkać miłość swojego życia w kawiarence.
Tak.
A msza to ku temu też i sprzyja i tak się... Nie, to jest kiepski pomysł.
Jestem całkowicie nie. Jestem przeciwna takiemu pomysłowi.
Dlaczego?
Bo zazwyczaj w środowiskach typowo kobiecych, to są same kobiety, no nie wychodzą relacje, zaczynają się kłótnie. Poza tym musi być równowaga męsko-kobieca.
Czyli jednym słowem byłoby ci smutno bez chłopaków tutaj.
Bardzo smutno, bardzo smutno. Chłopcy wprowadzają bardzo wesołą, powiedzmy, atmosferę i klimat, także muszą być.
Jest też taka opcja, nie wiem czy wiesz, że chłopacy mogą wybrać sobie jedną dziewczynę, która będzie stała wtedy przy barze, a dziewczynę jednego chłopaka. Jaką byś dziewczynę wybrał, która by tu stała i chłopakom herbatę robiła?
Oczywiście Martę.
Tak, ale ona już jest prawie zaręczona, więc no odpada z tej gry.
Ale prawie.
Leszka.
A o tym by wolał nie mówić, a nie chcę ściemniać, proszę państwa.
No to może chociaż imię jej.
No też nie powiem.
Ale na pewno będzie jej miło, jak się dowie i potem to obejrzy.
No, wstydzę się.
Tak, wiem, że Maciej jest doświadczony. Robi bardzo dobrą czekoladę.
Czyli Maciek.
Tak, ale to jest tylko i wyłącznie ze względów czysto kulinarno-czekoladowych.
Znaczy ja mam jeden typ, Małgosia Mazzarello.
To wybieramy księdza Zbyszka, zdecydowanie.
A oprócz księdza?
Krzysiu się zgłasza na ochotnika. To bierzemy Krzysztofa.
Tutaj koleżankę.
Dziękuję ci bardzo.
Może tutaj ktoś to pracuje najlepiej, jedna z dziewczyn.
Czyli?
Paulina bodajże? Nie pamiętam imienia.
Ciebie.
Ciebie. No to dzięki.
Może być Asia.
Ja myślę, że Maciek. A można ciebie.
Można. Jest mi miła.
No to Rafała, tak. To w takim razie może być to Rafał.
Tylko że ja nie mogę powiedzieć, którą.
Ale może która robi to najlepiej?
No też nie mogę powiedzieć, bo inne będą zazdrosne.
O tą jedną, którą ksiądz wskaże, czy między sobą?
O mnie.
A o księdza będą zazdrosne, tak?
No raczej.
No dobrze, to w takim razie dziękujemy.